Nie trać czasu na metody sprzedaży, które nie przynoszą żadnych efektów. Większość sprzedawców narzeka na rosnące prowizje, konkurencyjność i tak dalej. Tymczasem Tefal, czyli według nieoficjalnych źródeł największy sprzedawca na Allegro, generuje piętnaście milionów przychodu miesięcznie albo i więcej. Jak to robi? No właśnie, w tym materiale opowiem Wam o takich sześciu składnikach sukcesu, które zauważyłem. A dlaczego warto je posłuchać? No chociażby dlatego, że naszą perspektywę, naszą wiedzę docenia samo Allegro i od czasu do czasu zaprasza nas do swojej siedziby, abyśmy przeszkolili ich najlepszych sprzedawców. Tymczasem przechodzimy do sześciu składników sukcesu Tefal. No dobrze, zajrzyjmy sobie zatem na konto Tefal i przejdźmy przez te wszystkie czynniki. I pierwszym takim czynnikiem, który nam się rzuca w oczy, jest chociażby czas wysyłki. Kup do osiemnastej trzydzieści, dostawa jutro. I sprawdź, sprawdźmy w ogóle, czy ma to sens w tej kategorii, tak? Czyli wchodzimy sobie, zobaczcie, w raport tutaj sprzedaż według godzin i dni tygodnia i jesteśmy w stanie sprawdzić, gdzie ten pik sprzedaży jest najwyższy, w których godzinach. Okazuje się, że jest to godzina jedenasta, więc jeśli mamy wysyłkę do osiemnastej trzydzieści, to wszystkie te godziny, czyli jedenasta, dziesiąta, tutaj dwunasta, trzynasta i tak dalej, mamy zaopiekowane, jesteśmy w stanie kupujących, którzy w tym trendzie rzeczywiście zakupowym kupują te przybory kuchenne, obsłużyć i dostarczyć paczki kolejnego dnia. Także tutaj w tym przypadku jest to taka pierwsza rzecz, pierwszy składnik sukcesu, który ma wpływ na właśnie to, co dzieje się na koncie Tefal, ich obroty i tak dalej, czyli szybki czas wysyłki. To, co jeszcze bym Wam zasugerował, no to jak już patrzycie sobie z perspektywy swojego podwórka, swojego konta na ten raport, no to to, co my często robimy, to po prostu jak mamy tutaj na przykład pik sprzedaży o godzinie jedenastej, a na Allegro mamy więcej niż jedno konto, to na przykład na jednym koncie ustawiamy sobie godzinę graniczną do godziny dwunastej, żeby po prostu zachęcić jeszcze bardziej tego klienta do zakupu tu i teraz, żeby nie szukał dalej, bo u nas jak kupi do dwunastej, no to ma tą wysyłkę od razu, a na przykład na koncie drugim mamy maksymalnie ile się da, czyli tak jak w przypadku Tefal to jest osiemnasta trzydzieści, tak? Czyli tutaj też taki zabieg stosujemy po prostu, żeby dodatkowo tego klienta przekonać do tego zakupu tu i teraz, więc to też Wam polecam. Ok, no i przechodzimy do składnika drugiego, jest to na pewno komplementarność asortymentu, czyli widzimy, że te kategorie są ze sobą powiązane. Mamy tutaj dom i ogród, właśnie wyposażenie, te przybory, o których przed chwilą e, mówiłem. E, no i mamy też R T V A G D, tutaj drobne A G D, więc te kategorie są ze sobą powiązane, a żeby nie być gołosłownym, wystarczy wejść znowu w raport chociażby sprzedaż powiązana dla produktów. Zwykle pokazuję raport sprzedaż powiązana w kategoriach. Dzisiaj będziemy się posiłkować tym raportem, no bo dzięki niemu jesteśmy w stanie konkretnie sprawdzić, z czym na przykład klienci kupujący patelnię, co jeszcze dobierają, co jeszcze dokupują w taki sposób, więc po rozwinięciu po prostu tych informacji jesteśmy w stanie dobrać sobie te kategorie komplementarne, w których powinniśmy sprzedawać. Więc tutaj macie gofrownicę, mamy jeszcze jakieś inne podkategorie. Wiadomo, że tutaj też trzeba patrzeć na tą perspektywę, że mamy tutaj tylko dziewięć dni jako zakres dat, bo jakbyśmy sobie wrzucili na przykład ostatnie trzydzieści dni, no to zobaczcie, informacja przerwa techniczna. Tutaj zauważyłem, że po prostu ten raport działa tylko z perspektywy ostatnich czternastu dni, no i dlatego warto sobie po prostu ten przedział czasu zaznaczać jako ostatnie czternaście dni. Wtedy ten raport nam się będzie zawsze pojawiał i zawsze macie możliwość tutaj kliknięcia przycisku pobierz raport, tak? Czyli zapisujcie sobie te raporty, tak żeby tych danych było po prostu możliwie dużo i żeby w oparciu o te dane, tak jak w przypadku konta Tefal, można było ten asortyment rozwijać. Kolejnym czynnikiem sukcesu jest gwarancja najniższej ceny, super cena, czyli te oznaczenia, które tutaj widzimy. Na przykład gwarancja najniższej ceny występuje na aż jednej czwartej ofert, które są na koncie, nawet ponad jednej czwartej, więc tutaj naprawdę bardzo dobry wynik. Dlaczego tak się dzieje? Za jaką sprawą mamy te oznaczenie i tą plakietkę w tym przypadku? No chociażby dlatego, że w momencie, gdy sobie wpiszemy, tak jak tutaj w przypadku tej patelni, rzeczywiście frazę kluczową, no to w łatwy sposób widzimy, że na przykład Tefal jest też marką, która jest dostępna na Media Expert, tak? No i jest dostępna na Media Expert i co ważne w wyższych cenach, tak? sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, także to jest kolejny czynnik, który wpływa na to, że oni na Allegro po prostu radzą sobie lepiej, no bo niestety, stety to oznaczenie przekonuje do tego, aby dokonać zakupu akurat tutaj w przypadku tej oferty tego produktu. Kolejny czynnik sukcesu, no to po prostu dobre produkty, czyli jak wejdziemy sobie w, żeby sprawdzić recenzję, opinie klientów, no to jak klikniemy sobie od cztery sześć, no to widzimy, że większość tego asortymentu, niemal cały asortyment ma tak dobre opinie, czyli nie są to produkty, które gdzieś tam szybko się niszczą, zużywają i tak dalej, i dzięki temu też po prostu ci klienci wracają do, do tego sklepu, wracają do tej marki i też sobie zaraz zobaczymy pod kątem widoczności, dzięki temu też ta marka rośnie, więc tutaj jest to kolejny przykład, gdzie fajnie sprawdza się ta strategia, że jednak nie produkujemy sobie wszystkiego po taniości, tylko gdzieś tam szukamy tej swojej niszy i rzeczywiście staramy się w tej niszy zapełnić te produkty najbardziej jakościowo. No i takim przykładem jest chociażby Maciej, z którym współpracujemy. Tutaj też importujemy sobie te produkty pod własną marką i u niego podobna sytuacja, też jest sześćset, sześćset około ofert. A jak sobie sprawdzimy, ile jest dobrze punktowanych, czyli od cztery i sześć, no to też praktycznie cały asortyment jest właśnie w takich produktach. Także też Wam po prostu tego życzę, żebyście też w ten sposób myśleli, tak? Żeby większość jednak tego asortymentu, jak nie cały, pod daną marką, żeby sobie tej, tej renomy nie psuć, była możliwie jakościowa. Kolejny czynnik no to jest to, że jak wpiszemy sobie Tefal w wyszukiwarkę, a takich e, użytkowników, jak za chwilkę zobaczycie, jest bardzo dużo, no to w zasadzie mamy sam oficjalny sklep, tak? Czyli scrolluję, scrolluję, wszędzie oficjalny sklep, oficjalny sklep, oficjalny sklep, także reklamy wszędzie. Reklama graficzna, reklama ofert sponsorowanych, wyróżnienia, reklamy, znaczy oferty Tefal są reprezentantami produktów, więc to naprawdę dużo ułatwia i też za chwilkę sobie zobaczycie, jak to pod kątem liczbowym wygląda, ile osób rzeczywiście miesięcznie wpisuje sobie frazę Tefal bądź frazy powiązane w wyszukiwarkę, bo jest to kolejny czynnik sukcesu, czyli długość marki na rynku i też jej wyszukiwalność. No i właśnie przechodzimy do tego podpunktu. Zobaczcie, Tefal to fraza, która jest średnio miesięcznie wyszukiwana dwieście siedemnaście tysięcy razy, tak? Czyli czy patelnia, czy po prostu samo zapytanie Tefal, czy tutaj już jakiś konkretny model jakiegoś właśnie sprzętu. Łączna wyszukiwalność jest właśnie na takim poziomie. Tutaj możemy też sprawdzić sobie, jak trenduje nam ta fraza, czyli kiedy ta fraza jest częściej wyszukiwana, kiedy rzadziej. Widać, że tu jest taki trend dość naturalny, czyli w grudniu jednak te patelnie na prezent się kupuje. No my podobny też efekt na pewno chcielibyśmy, aby uzyskała zaprzyjaźniona dla nas marka, czyli Betlewski. Na razie mają dwadzieścia jeden tysięcy, ale to i tak bardzo dobrze, jeśli chodzi o samo Allegro. Natomiast wracając już do Tefala, nie znam marki, która byłaby częściej wyszukiwana na Allegro niż Tefal, która miałaby oficjalny sklep. Być może są to, jest to marka Pampers, być może inne, ale wracając do samego planera kampanii, warto po prostu też monitorować rozwój Waszej marki na podstawie tej ilości wyszukiwań, bo możecie sobie to historycznie sprawdzać, co miesiąc zerkać i to w zasadzie tyle. Znasz już kluczowe czynniki, które mogły wpłynąć na sukces sprzedawcy Tefal, ale musisz pamiętać, że to tylko część układanki, także ich strategia na pewno jest gdzieś tam spisana i ma więcej niż dziesięciominutowy materiał, tylko prawdopodobnie jest to jakieś tam Kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt stron tego, jak działają, czym się kierują i tak dalej. Natomiast jeśli Ty chciałbyś zmaksymalizować swoją sprzedaż, dołącz do naszej zamkniętej społeczności, klikając pierwszy link w opisie. Będziesz tam miał dostęp do właśnie dużych graczy z Allegro, nawet liderów kategorii. Będziesz tam miał dostęp do naszej bazy wiedzy, będziesz tam miał chociażby dostęp do zamkniętych webinarów, także dużo treści takich, których nie zobaczysz na YouTubie, dużo takich wskazówek nigdzie indziej niepublikowanych. A jeśli będziesz już miał ten krok za sobą, zachęcam Cię też do materiału. Kliknij w odnośnik, który wyświetla się na ekranie i dowiedz się, jak zwiększyć zyskowność swojego biznesu. Tymczasem dziękuję za dzisiaj i do następnego materiału. Cześć!